Piekło, niebo, czyściec, raj. Swoją duszę tutaj daj.
Jak się dzisiaj czujemy?
86 na 60.
Dobrze.
Dobrze ci to zrobi.
Zachowujesz wszystkie wyznania sesji? No dobrze. Posprzątaj tu potem.
Nawet jeśli rani mnie z premedytacją,
Nawet wtedy. To było wspomnienie czy wiadomość dla twojej matki? To prezenty od Broni. Odpowiesz na moje pytanie?
to przeszłość.
No, to mamy jakiś postęp. Wybierz sobie któryś, jeżeli ci się podoba. Dlaczego motyl?
Bo nie boi się śmierci.
Więc czego się lęka? Masz na myśli te kartki u ciebie pod łóżkiem? Listy z terapii. Wielu pacjentów je zabiera ze sobą. Każdy radzi sobie tak, jak potrafi. Bronia robi zwierzaki. No śmiało, rozwiń swoją kartkę. Nie tylko ja chciałbym się dowiedzieć, czego się boisz. Jest coś, o czym powinienem jeszcze wiedzieć?
Nie.